Cześć!
Cześć! Tu Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Tu Fiki Miki, Agatki i Moniki. A dzisiaj to raczej rodziców i Moniki.
No tak, nie ma z nami Agatki, ale może później przyjdzie, zobaczymy. Monika, co ty tutaj dla nas przygotowałaś? O co tu w tym wszystkim chodzi?
Właśnie.
Uwaga, uwaga, dzisiaj przygotowałam dla Was challenge, ponieważ no zawsze Wy nam przecież przygotowywujecie, prawda?
Tak, tak.
No tak.
I mamy tutaj, jak widzicie, napoje.
Fajny challenge. Pijemy sobie pyszne soczki, widzę. O,
No właśnie.
Tak, no.
pyszny olej.
Chociaż niektóre właśnie są niezbyt
No właśnie.
Wiecie co?
pyszne.
<laughs>
Mama bardzo chciałaby wypić sobie olej z soczkiem bananowym.
A, to będziemy mieszać wszystko, tak?
Właśnie tak.
O, o.
Challenge polega na tym, że trzeba wymieszać trzy wylosowane tutaj składniki. I jak wypijecie sobie ten pyszny, pyszny, pyszny napój,
Ojejku.
to wtedy dostajecie jeden punkt.
O właśnie.
Ale mamy też gratisowe 2 punkty. Do każdego napoju możecie sobie dodać ocet. No i wtedy, kiedy jednym ze składników będzie ocet, można zdobyć 2 punkty.
No dobra, można sobie podgonić w takim razie tę punktację mamunia.
Nie tylko punktację.
Można.
<laughs> Mamy nadzieję, że nas nic innego nie pogoni.
Również perystaltykę chyba.
A ty dzisiaj w roli
Roli
Tak,
reżysera i
reżysera.
reżyser.
kamerzysty. Mamunia, z racji tego, że jestem dżentelmenem, oddaję ci pierwszeństwo w losowaniu i w próbowaniu tych pysznych mikstur.
O, o. Tych pysznych rzeczy. Dobrze, dobrze. No to może ja pierwszy los wylosuję.
Uwaga, uwaga. Mama, nie chcesz octu?
Nie, nie, dziękuję, dziękuję.
No dobrze.
Mówisz, że...
Olej. Oshi.
Czyli tutaj.
Oshi, czyli to tutaj mamy, tak?
Oshi, tak.
No.
Czyli taki napoik dodający energii.
Tak.
Mamy nadzieję,
Oraz...
Oraz barszcz czerwony.
że doda nam. Uuu, barszcz czerwony jest bardzo gęsty i taki aż krwisty, nie?
Tak.
Ale zapach.
Blej, jakie to jest ohydne.
Ten twój drink będzie dziwny.
Pyszne, pyszne.
Będzie dziwny.
Ojejku, powiem wam, co to za challenge. Ja aż już jak to patrzę, tak sobie wyobrażam, jak to może smakować, to...
Podziękujcie swojej córeczce.
No, ja nie wiem, czy to dzisiaj zdobędziemy...
I pyszny olej.
No, nie wiem, czy tutaj zdobędziemy dzisiaj tak dużo punktów.
O matko, nie.
Palczyki.
Hejka,
O, hejka!
O, przyszła.
Agatka przyszła.
O!
Agatka, jest coś do picia.
Zapraszam na pyszny soczek.
Jest coś pysznego do picia. Co mamy?
No nic.
No.
No dobra. Ale nie pijemy wszystkiego, tak?
No nie, no byle spróbować taki łyczek, bo przecież to jest okropne tak
Nie.
No to zdrowie!
naprawdę.
Zdrowie. I jak?
Pije? Jak?
O matko.
Dobre.
Co czuć najbardziej?
What the?
Czuć najbardziej barszcz.
Wylaj.
Polecam, polecam.
Nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Dziękuję. Ja będę miał swoje, na pewno też będą dobre. A może wynajdziemy jakieś właśnie takie fajne mikstury i będziemy mogli później to sprzedawać, opatentujemy to wszystko.
<laughs>
Swój napój jakby,
Tak.
Swój napój, napój Fiki Miki, Agatki i Moniki.
no.
No właśnie.
Dobra. Słuchajcie, to wszystko chyba teraz ląduje z powrotem do maszyny losującej.
Tak.
Tak.
I teraz mieszamy, mieszamy.
Mieszamy i teraz...
Teraz tak. Syrop malinowy, czyli to jest, tak?
Czyli tutaj, proszę bardzo. Ogólnie tego się nie pije samego, tylko to się do wody dolewa.
Nie. No właśnie, to jest taki zagęszczony. Drugi.
Fajnie jakby... O!
Woda! Słuchajcie, syrop, woda, jest dobrze, jest dobrze.
To nie fair!
Jeszcze, żeby coś tutaj takiego fajnego. I frugo! Wow! Ale mi się poszczęściło, słuchajcie, no to...
Ej, dobre.
Ej, mi coś oszukiwałeś.
Nie, nic nie oszukiwałem. Wszystko jest...
Może octu sobie dolejesz?
Nie, octu nie potrzebuję na razie, bo punkty na razie jest, wszystko jest pod kontrolą.
No, taki dobry, dobry ten napój, to można wszystkiego lać.
To może być po prostu dobre.
Ja myślę, że to będzie dobre.
Tu?
Frugo jest
Jakieś z jabłek, z cytryny.
Kiwi chyba?
fajne, pachnące. Chociaż tak nie za bardzo mi to zapachniało. Kolor mamy cały czas tak jakby czerwony.
<laughs>
Ten od syropku.
No tak. Syropku.
No jest fajny taki.
A zapaszek jaki masz?
Ładne?
Fajny.
No, taki owocowo.
Taki owocowy po prostu.
Pycha, ale dobre.
Agatka zmieniła swoje miejsce. Teraz jest tam na górze.
No właśnie, tak. A my zaczynamy rundę drugą. Ja zaczynam losować.
Powodzenia, mamusia, powodzenia.
Poproszę o coś pysznego.
Bo ty masz,
No.
Proszę to.
widzę, rękę do takich dziwnych rzeczy.
Nektar bananowy.
Nektar bananowy.
Nek?
Mniami.
Matko, ble.
To jest to.
Ale dobre.
I weźcie do tego woda, bo to jest takie lurowate.
Dobry. No przecież...
Mleko.
Mleko! Słuchajcie, mleko, mleko do tego.
Niam, niam.
Będziesz miała pyszne.
Monika, do tego zestawu jeszcze powinnaś kupić całe opakowanie papieru toaletowego, coś czuję.
<laughs> No, spokojnie, to też się gdzieś znajdzie.
<laughs>
<laughs> Nektar z czarnej porzeczki.
Czyli
Żeby nie to mleko, to mogłoby
To by było całkiem
tutaj.
być.
spoko.
Pyszne.
To jest pyszne, kocham właśnie takie soki z czarnej porzeczki. W ogóle, kochani, opowiem wam taką historię, taką króciutką, że jak byliśmy nad morzem, jak szliśmy na plażę, zawsze zatrzymywaliśmy się w takim barze. Tam sobie jedliśmy jakieś tam hamburgery, zapiekanki i tam zawsze piłam sok z czarnej porzeczki.
Aha. I kojarzy ci się z morzem ten sok,
Tak ci posmakował.
Tak, totalnie.
tak?
I mleczko.
Jeszcze mleczko, mamunia, jeszcze mleczko.
I mleko jeszcze.
No właśnie, bo dwa składniki słodkie już są.
Łe.
Pewnie gdyby tylko były te dwa, to nie byłoby tak źle.
No.
Tak, byłoby całkiem
Ciekawe,
Ale z
dobre.
czy...
mlekiem, słuchajcie, no ja nie wiem.
No.
Dobra.
Ciekawe, czy to będzie białe.
No właśnie, ciekawe jaki się kolor zrobi.
No właśnie.
Taki ładny!
O!
O, kolor jest ładny, ale fajne.
Patrzcie!
Jak to ładnie wygląda.
Słuchajcie, to mleko się jeszcze zważyło w tym całym napoju.
O nie, o nie.
Co?
O!
To rezygnujesz z wypicia? Mamunia, pokaż jak to pachnie.
Mama, dawaj. Może jeszcze ocet do tego.
O, no ale nie no, może nie znowu wypicia, tylko że
No dobra, piję.
Zdrówko.
chcesz zdobyć punkt, no to musisz wypić. Chociaż troszkę, chociaż łyczka. I jak? Przeszło?
Przeszło.
<laughs> Dobre czy nie?
Smaczne.
Dobre, czuć banana najbardziej. W ogóle nie czuć mleka i ten nektar z czarnej porzeczki.
Ej, no to w sumie spoko.
Ja zmieniam trochę taktykę teraz, słuchajcie.
Na jaką?
A tak, na przykład losuję i od razu wlewam. Czyli mam tak, sok pomarańczowy, słuchajcie. I od razu wlewam, będę miał taką niespodziankę wielką.
Ej, to jest dobra taktyka, takie...
Polecam olej.
No nie wiem, co mi się tutaj wylosuje, ale wylosowało mi się mleko, słuchajcie.
<laughs>
<laughs> O nie, czy ono też się tak
Sok pomarańczowy
Z mlekiem.
zważy?
z mlekiem. No nie no.
Ej, dobra, czekaj, patrzmy.
Jaki kolorek? Jaki kolorek?
Jaki kolorek?
Też taki
Taki przedziwny.
Ale ładny.
No taki jakby
piękny.
Tak.
kremowy, ale żółty.
No.
Patrz, ale u ciebie się nie zważyło to mleko, u mnie takie farfocle się zrobiły.
Dobra. No bo to może wiesz, zależy z jaką inną substancją się spotka
No właśnie.
No.
mleko, to wtedy się...
I?
I oshi. Oshi mamy tutaj.
To zielony powinien teraz wyjść, jak mieszasz żółty z niebieskim.
Wow, żółty.
Ciekawe.
No właśnie, zobaczmy jaki to kolor.
Dobra, uwaga. Ej, to też jest...
Obserwujmy.
Obserwujmy jaki kolor będzie. Tak!
Jaki
Zielony!
Słuchajcie, zielony
ładny!
Wow!
kolor.
Jaki taki limonkowy!
Jaki
Przepiękny on
Ale
ładny.
jest.
przepiękny kolor, ale teraz ja to muszę wypić, żeby zaliczyć punkt.
<laughs> Z tym jest gorzej.
Chyba że chcesz, może Agatko, ty zamiast mnie.
<laughs>
Dawaj, tata.
Zapach jest taki dość taki właśnie mleczny.
Tata. <laughs>
Ja nie wiem, czy ja to wypiję. Ojejku, jejku, naprawdę.
Dawaj, tata.
No.
Dobra?
Niedobre.
No.
Takie nijakie jest.
Widać, że tacie smakuje.
Takie nijakie.
Nijakie, o Jezu, jakie to niedobre było.
Tak?
Fu, nie chcę tego więcej.
<laughs>
Mamunia, przyjmujesz moją taktykę, czy nie?
Nie wiem.
Czy losujesz trzy od razu?
<laughs> Losuję trzy od razu.
No.
Znowu mam nektar z czarnej porzeczki.
O, coś słabo zamieszałaś, mamunia.
O!
Bo losujesz to samo.
Nawet nie patrzę, nie patrzę. I mam jeszcze woda.
O!
Wow, woda już była.
Spoko.
Woda. I jeszcze jakiś pyszny soczek, gdyby mi się trafił.
Słuchajcie.
Frugo.
Frugo, o nie, ale masz proste.
Ej!
Same słodkie plus woda.
Wow.
No nie, to jest zbyt proste jak dla ciebie.
Tararara.
Nektar. Monika podaje
Czarnej
Frugo, proszę bardzo.
frugo, ale będzie pewnie taka brązowa.
Brązowa.
Brązowa, nie.
Nie.
Słabo.
To będzie dobre, Agatko, bo jest słodkie, prawda?
I woda.
I woda tylko troszeczkę rozcieńcza. W ciemno można mamie przypisać jeden punkt.
Tak.
Chociaż zapach jest taki dziwny.
Ale myślałam, że już piłeś.
Na pewno ci się uda. No i co, mamunia? Dobre, pyszne?
Dobre. Za dużo wody wlałam i takie trochę lurowate, ale da się wypić spokojnie.
No. A.
O, woda znowu.
Woda.
Słuchajcie, woda coś ma największe powodzenie. No, miał być taki hardkorowy ten challenge, a tu co?
Prawda.
Woda.
Woda.
Oh she.
A, chyba niebieski.
Niebieski taki.
Wow!
Jaki ładny.
Taki smerfowy!
Smerfowy. Wow, może stanę się smerfem po tym, jak wypiję tą miksturę.
No.
Mam nadzieję, że tak. Jakiego smerfa lubicie najbardziej? Bo ja smerfę marudę i takim właśnie zostanę. I trzeci to jest syrop malinowy.
Ha, ja lubię...
Słuchajcie,
A.
Nie jest źle.
bez problemu, nie jest źle.
Ej, jaki będzie kolor?
I no, jest.
Wow, to jest taki ten.
Ale patrzcie, syrop jest cięższy i opadł tak fajnie na dno.
Jaki mega!
I taki jest jak flaga.
Wow!
<laughs>
Jak flaga niebiesko-czerwone.
Jo!
Widzieliście? Widziała Monika?
No, patrz, pokazywałam.
No, ale to jest naprawdę niesamowity miks przeboju.
Ej, super.
Uwaga!
I co?
I rzeczywiście tak się wypiło, że najpierw wypiłem Oshi, A potem dopiero ten sok tak podszedł, no.
Mamy coś.
Uwaga, uwaga.
Nektar bananowy.
Nektar bananowy i zdrowy.
Bardzo smakowity.
Moglibyśmy reklamować nektar bananowy.
Tak. Sok i sok pomarańczowy.
Sok
Ej.
Przepychota.
pomarańczowy.
I jeszcze do tego sobie dodamy, tu jakieś się zaplątało coś.
<laughs>
Mleko.
Mleko. Tak się cieszyłam, że będzie coś pysznego.
No.
Wszystko dobre, tylko co z tym mlekiem?
Bananek. Kolejny składnik.
To sok pomarańczowy.
Tak.
Wow, a się przemieniło.
No, bardzo ładny.
Kolorek piękny się zrobił.
Tak się niedokładnie zmieszało, bo ten bananowy jest taki, tak, bananowy jest taki gęsty.
Smugi.
No i mleczko jeszcze mamunia, mleczko.
Jest. Ale mlecz, mama już chciała bez.
Ciekawe, czy mamunia to wypije, słuchajcie.
Pyszne mleczko.
Teraz zrobiło się takie, no, takie jaśniejsze troszkę.
Jakie piękne.
Jakie piękne malowidła się zrobiły.
No właśnie.
I uwaga.
Mamunia.
Słuchajcie, ona jest naprawdę odważna.
Bardzo dobre.
Dobra, słuchajcie, jak tak dalej pójdzie, to ten challenge będzie nierozstrzygniony, będzie remis, a ja tego nie chcę, więc słuchajcie, odważę się na coś niesamowitego, czyli ocet
No właśnie.
Olej.
za 2 punkty.
Znaczy ocet.
Już, fu, sam, ojej, no jakoś dużo wlałem.
O tyle wlałeś?
<laughs> No ale <laughs> do odważnych świat należy.
O człowiek.
Drugim składnikiem będzie, słuchajcie, nie, syrop malinowy, ojejku.
No nie, mleko pewnie. O! Ej, ciekawe jak to się tak zmiesza.
Dobra, ano, znaczy zmiesza się
No właśnie.
To taka jakby taka woda.
pewnie. No tak, bo ocet to... Dobra, fajnie się zmieszało.
Ble, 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 ble.
Fuj, czy ja to wypiję? Trzeci składnik, słuchajcie, to będzie mleko czekoladowe.
O,
O jacie!
Fu.
kurde.
Dobra, wlewam. Oj, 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 oj.
Nie. Jakie ma...
Jakie to dziwne ten, konsystencja.
Tata.
Ojejku, jak to śmierdzi, jak taki...
<laughs>
Nie, nie wiem.
Daj powąchać.
To chyba za bardzo sobie to tego octu za dużo. Nie, dobra, połakomiłem się na 2 punkty, ale chyba rezygnuję z tego.
Połakomimy się na dwa, a nie dostaniesz żadnego.
No właśnie, trudno.
Ej, serio?
Nie, nie wypiję tego, bo później będę czuł cały dzień.
Dawa. A może chociaż ten języczek z ten.
Chyba że odstąpię mamie taki koktajl i wtedy a, nawet za 4 punkty, słuchaj.
Nie, ja dziękuję. Nie. Nie, nie. Nawet za 100.
A, ja bym to wypiła.
Proszę bardzo.
Nie, no ale ja już nie biorę udziału w
<laughs>
A łatwo się mówi zza
challenge'u. <laughs>
No właśnie.
kamery, jak się nie bierze udziału w challenge'u.
O, teraz mamunia.
Czas na mamunię.
Smut, a ja jestem smutny i zły.
No właśnie widzę. <laughs> Dla mnie to było korzystne.
O.
Mam nadzieję, że mama wylosuje teraz takie 3 takie złe rzeczy, których nie wypiję.
Nie. Barszcz czerwony.
<laughs> No już pierwszy jest złe.
Olej. Już chyba miałam taki zestaw.
Masz czerwony olej, coś takiego już było. I teraz sok pomarańczowy.
I sok pomarańczowy.
Łe.
Aż się niedobrze robi od samego pomyślenia o tym, jakie to jest niedobre.
No.
Kolejności wlewania.
Wow.
Wow, coś mi się tak polało dziwnie. W tych zestawach z barszczem czerwonym to barszcz ma dominujący kolor.
No tak,
Właściwie co?
Miam.
olej jest bardzo mdły, olej się słabo pije, prawda? O, jaka się zrobiło, zobaczcie, oczko takie.
Patrzcie. Widzicie to?
Pięknie.
No,
O tutaj?
Tak.
zamiesza się to, czy nie?
Zamiesza.
Zamiesza się, dobra, mamunia, jak to pachnie ładnie?
Mieszamy.
Daj powąchać.
Już. Ej, ja już czuję ten barszcz.
Ale to niedobre. Mamunia!
Mamunia, mamunia, mamunia.
Mamunia!
Udało się?
Tak.
Dobre?
A dobra?
Mdłe?
Tak, tak nie, takie barszczowe.
O, olej! Tym razem ja wylosowałem olej.
O, widzicie?
Więc
Rymowanka pomogła.
Polej ten olej.
polej ten olej. Coca-Cola, słuchajcie, nie
Coca-Cola.
O!
było jeszcze Coca-Coli.
Ej, jak to się będzie...
Zastanawiam się, słuchajcie, nad trzecim składnikiem.
Polecam mleczko.
Tak?
Aha.
Tak myślisz? Słuchajcie, patrzcie na to, patrzcie, co ja wylosuję, zobaczcie.
Ej, czekaj.
Aż gęsiej skóry dostałeś na myśl o piciu tego.
No właśnie. Ej, dobra, zobaczcie, co ja wylosuję. Widzicie to?
No.
Wziąłem to. Odważyłem się. Jeszcze raz, bo tak jak już te dwa składniki poszły, więc tak pomyślałem, że tutaj ocet akurat mi aż tak nie obrzydzi tego, więc próbujemy jeszcze z octem.
Nie, w sumie...
Dobra, Coca-Cola, olej i ocet.
Nie. O kurde.
To jest naprawdę
O jacie.
Za dwa punkty, kochani, pamiętajcie.
niesamowite. A jak
I do dna.
coś, to łazienka jest niedaleko. Spokojnie. Ojejku, co tu się stało?
Pokaż.
A, to jest olej chyba taki.
No, taka
Gulka.
Gulka, dobra.
kulka olejowa.
Dobra, gulka olejowa.
Tata, łazienka jest tam. O. To nie jest...
O, jakie to niedobre, jejku. Co ja tu narobiłem?
Dobre? <laughs>
Niedobre. Ale punkt dla mnie. Słuchaj, dwa
Dwa
Najważniejsze punkt.
punkty!
no właśnie.
Dwa! Dwa!
<laughs>
Upomniałem się. <laughs>
Dobrze, będziesz miał 2 punkty, Pawełku.
Spokojnie. <laughs>
Ale on cały czas posmak taki brzydki.
Jest jeszcze jedna rzecz, która w ogóle nie była losowana, to było nestea.
Tak? Tylko jedna?
Tak, jeszcze ani razu nie wylosowaliśmy.
No dobra, może się teraz uda. Tobie, mamunia.
O!
Ej, to było...
Mówisz i masz!
No
Ale!
Nie.
to czego w totolotka nie grasz? No i słuchaj, no trzeba...
Mama!
Jeszcze nie było na przykład liczba 38 losowana. 38, 100 milionów.
<laughs>
Mama, dobra, zaraz idziemy grać w Totka, naprawdę.
No wiesz co?
Coca-Cola
Coca-Cola, nestea, więc na razie na słodko.
i sok pomarańczowy.
Ale masz kroswę, no to...
Może być całkiem smaczne.
Tak, tata jest bardzo Lejemy soczek.
Dobra, nie ma mleka, nie ma oleju, nie ma... No octu.
Barszczu. Teraz sok pomarańczowy z kolą.
Nie. No to słuchajcie, to żaden problem.
Kolor się brzydki zrobił.
Okej.
Wygląda może nie za ładnie, ale w smaku tak sobie.
Ale da radę
Serio?
Da radę wypić.
wypić, nie? Ja teraz zrobię taką samą taktykę jak poprzednio.
No.
Więc zobaczę, jakie będą dwa składniki i być może jako trzeci wybiorę sobie taki, który da mi możliwość wyjścia na prowadzenie w tym challenge'u i mamunia będzie na samym końcu.
Dobra, jeju.
A teraz wylosowałem mleko czekoladowe.
Mleko czekoladowe.
Uuu, to chyba jednak nie masz,
Chyba zrezygnujesz.
Mleko czekoladowe i ocet.
nie. No a drugie to co? Sok pomarańczowy.
Ale w sumie już samo Ale patrz, tata, mleko czekoladowe z sokiem pomarańczowym, już samo to jest niedobre.
Uuu. No.
To jeszcze tego octu i nawet nie będziesz czuć.
To jeszcze by było. Nie, to jeszcze, nie, dobra, nie wybieram teraz octu, może w następnej. Zobaczymy na samym końcu, jak się wszystko okaże. I OC brązowego.
Brązik.
Czy się zmieni kolor? Troszkę się zmieniło zabarwienie.
Uuu, fajnie.
Ciekawe, taki brąz, ale taki się zrobił właśnie jaśniejszy.
Ale widzicie, serduszko to takie jakby... Pyk.
Sok pomarańczowy.
Nowy sok.
Cyk.
Też troszkę herbaty.
Ojej, taki obrzydliwy jest ten kolor.
Dobra, spokojnie, no mleko. Wszystko tu mamy też tak na słodko w sumie, no więc...
Na zdrowie!
Dobre! Ale to dobre!
Serio?
Naprawdę, ja to sobie biorę.
Ale dobrze.
Ja będę sobie robił codziennie takie.
Tylko?
Za zwrot akcji, ludzie.
Dobra, może nie przesadzaj.
Ale pyszne. Naprawdę, ale dobre. Ale wyszło dobre.
Łe.
Polecam, polecam moje wyroby.
<laughs> Zapraszamy na ostatnią konkurencję.
<laughs>
Tak.
Mamunia, więc punktacja w tym momencie wygląda tak, że po prostu jest remis.
Że?
I jeżeli chcesz, jeżeli w ogóle marzysz o tym, żeby wygrać ze mną, to musisz w tym momencie napić się octu.
Tak.
Zobaczę, jakie wylosuję dwa składniki i wtedy podejmę tę decyzję.
Aha, czyli dobra.
Sok pomarańczowy.
Sok pomarańczowy plus ocet.
And...
Jeśli będzie jakiś soczek, to dolewam octu.
Słuchajcie, no
Ale jak będzie na przykład mleko.
to nie dasz rady.
Woda!
Woda! No dobra, sok pomarańczowy, woda.
I woda, i ocet.
Zdecydowała się na ocet! Ja cię!
OMG.
Dobra, wlewa mama ocet. Ciekawe, jaki będzie kolor miał teraz nasza mikstura.
Myślę, że różowy. <laughs>
Nie, nie było różowego.
I sok pomarańczowy.
I sok pomarańczowy. Zauważyłem, że troszeczkę więcej wody wlała niż tego octu, więc no wiecie, o co chodzi, wiecie.
No, w regulaminie nie było, ile wlewamy poszczególnych składników.
No, ale warto by było być uczciwym i wlewać wszystkiego porówno.
No. Tak.
No ale dobra. <laughs> Tak.
Mało wlałam octu, ale go i tak czuć.
No dobra, ciekawe, czy mama wykrzywi tak jak mnie poprzednio.
Dobrze.
No, słuchajcie, ja...
Zdrowie.
Jak?
O, niedobre to jest.
Wstrząśnięcie.
Fu, ja aż to czuję.
Ach,
Niedobre?
Ble, ohydne jest.
niedobre.
Niedobre, ale...
Kwas, taki kwas po prostu.
No dobra, ale 2 punkty mamunia masz. No niestety nie mam szansy na wygraną, ale mogę mieć szansę na remis. Muszę tylko zażyć octu.
Napić się octu.
Dobra, mam Coca-Colę.
Ej, Coca-Cola, ocet, spoko.
Dobra, chyba poprzednio też miałem właśnie. Dobra, czekajcie. Ach, jak sobie przypomnę to, co wtedy wypiłem, to aż mnie wykręca.
<laughs>
Nektar bananowy. Wleję to sobie i zobaczę, jak to będzie wyglądało. I wtedy zadecyduję, czy losuję trzecią jakąś miksturkę normalną.
Nektar bananowy jest bardzo słodki, więc on trochę zagłuszy ten ocet może.
Tak mówisz? O, to dobrze, że mi poradziłaś, mamunia. W takim razie jest jakaś szansa i dla mnie jeszcze w tej challenge'u i w tym...
Patrzcie, jaki piękny.
No właśnie. Chyba już taką mieliśmy mieszankę raz.
I taka kawa.
Aż się boję, no ale...
To nie lej tak dużo.
Uff, ostatnio wypiłem to...
Dobra, dawaj, tata. Do odważnych się należy.
Tak mówisz? No dobra, skoro mnie namawiasz. A już.
Ale...
Co będzie, to będzie.
Co będzie, to będzie.
Nie, ohydne.
Słuchajcie, mam szansę na remis, więc uwaga. Mieszamy, mieszamy.
Nie wąchaj tylko, nie wąchaj, bo...
Tak to wygląda. Nie, powącham, powącham. O, jakie obrzydliwe.
A gorsze niż tamto?
Nie, nie gorsze.
Lepsze. Tutaj ten sok bananowy trochę zagłuszył.
Trochę lepsze. No, ale też, jejku, jakie to.
No, straszny ten ocet jest.
No.
A więc mamunia, w dzisiejszym challenge'u mamy remis!
Remis!
Wow.
Wow, nie siadło, nie siadło, słuchajcie.
<laughs> Nie siadło.
No tak, klikajcie nam dużo łapeczek w górę pod dzisiejszym filmem. No i oczywiście wbijajcie na inne filmiki na kanale Fiki Miki, Agatki,
Fiki Miki, Agatki i
Agatki i Moniki.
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 Klikajcie tutaj w te miniaturki, które koło nas się pojawiły. Wpadajcie na naszego...
I
Facebooka i Instagrama.
Tak jest. Oraz subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Do zobaczenia.
Koniecznie. Pa, pa!
Cześć, pa!
pa!